Radio Sowo Oddział Olsztyn.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To moi drodzy, oficjalnie linia tramwajowa numer 4 jest otwarta. To uwaga.
Transport tramwajowy jest transportem ekologicznym.
Już 10 lat temu Olsztyn postawił na ekologię. W Olsztynie powstała najmłodsza sieć tramwajowa w kraju. Tramwaje oficjalnie ruszyły 19 grudnia 2015 roku. Wydarzenie to było o tyle istotne, że stolica Warmii i Mazur jako jedyna na przestrzeni ostatnich ponad 5 dekad zdecydowała się uruchomić w Polsce szynowy środek transportu. Tym samym Olsztyn stał się 15. ośrodkiem w kraju z komunikacją tramwajową. Na 11-kilometrowym systemie torowym uruchomiono 3 linie, które łączą największą sypialnię miasta Jaroty z dworcem kolejowym i centrum, a także uniwersytet z dworcem kolejowym. Na tym miasto jednak nie poprzestało i tuż po otwarciu tych linii przystąpiono do dalszych analiz rozwoju sieci. 30 grudnia 2023 roku uruchomiona została kolejna linia tramwajowa numer 4.
Poprosimy właśnie o kilka słów z okazji tego uroczystego otwarcia linii tramwajowej numer 4. Oddaję mikrofon.
Dzień dobry Państwu, witam przede wszystkim mieszkańców naszego pięknego miasta, witam radnych, jest z nami pan przewodniczący Rady Miasta również, a więc na pewno jest to wyjątkowa dla nas uroczystość i wydarzenie, bo przecież te ostatnie 2,5 roku te prace tu, zarówno na Kleczewie, jak i na długości realizowanego kontraktu były troszeczkę utrudnieniem dla Państwa, za co przepraszamy, ale dzisiaj jest finał i jestem przekonany, że wszyscy będziemy bardzo zadowoleni na co dzień, mając możliwość korzystania. Jestem przekonany również, część z Państwa zrezygnuje z transportu indywidualnego. Dzięki temu projektowi wykonaliśmy bardzo wiele, 10 km ścieżek rowerowych, traktów pieszych, spacerowych. Posadziliśmy około 3000 drzew. Sama linia tramwajowa ma przeszło 6 km.
Linii dwutorowej, a więc dojedziemy stąd za chwilę. Jest to linia numer 4 do centrum naszego miasta. Natomiast linia numer 5 będzie dojeżdżać, szanowni państwo, do dworca. A więc oprócz tych trzech linii, które zostały uruchomione 8 lat temu, w roku 2015, zapewne pamiętamy, to było 19 grudnia, dzisiaj mamy 30 grudzień. Otwieramy kolejne linie. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za wsparcie, bo zawsze mieszkańcy są dla mnie wsparciem w działaniu, w realizacji projektów, o których marzymy. Chciałbym tylko dodać, bo to jest bardzo ważne, 421 milionów w ramach dotacji unijnej. Tyle miasto Olsztyn otrzymało na realizację tego projektu z Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Polska Wschodnia, a więc ogromne pieniądze. To nie tylko ta linia tramwajowa, bo wczoraj otwieraliśmy zajezdnię tramwajową, nową zajezdnię na terenie naszego Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, a również w ramach tego projektu zakupiliśmy przecież wcześniej, korzystamy z tego już 12 tramwajów, które są i jeżdżą po torowisku tym, które w pierwszej kolejności było wykonane w latach 2012-2015. Szanowni Państwo, zapraszam do wspólnego otwarcia dzisiejszego węzła przesiadkowego tu na Pieczewie i zapraszam Państwa zaraz do otwarcia oczywiście naszych wspaniałych pojazdów i przejażdżki po mieście tą nową linią tramwajową numer 4. A wobec tego to za chwilę o godzinie 11, ile? 15? 11:15 pierwszy tramwaj ruszy. Jestem przekonany, z uśmiechem na twarzy wszyscy wsiądziemy i będziemy mogli oczywiście odbyć ten pierwszy kurs, ale jednocześnie chciałbym powiedzieć, że nie tylko te dwa tramwaje pojadą, bo zaraz przyjadą kolejne trzy. Także każdy, kto tylko po prostu chce dzisiaj wziąć udział w tej wyjątkowej przejażdżce, na pewno będzie mógł w niej wziąć ten udział i doświadczyć wspaniałego przejazdu naszym nowym, po prostu nową trasą i tramwajami. Dziękuję Państwu. Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia w nowym 2024 roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy panu prezydentowi bardzo serdecznie za te życzenia. Również życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku. Moi drodzy, już za moment otwierane zostaną otwarte drzwi. I teraz tak, tak jak pan prezydent wspomniał, będą trzy zaraz podstawione następne tramwaje, więc proponowałabym, żebyśmy wszyscy W komfortowych warunkach pojechali, to nie musimy jechać na ścisk. Tramwaje pomieszczą około 200 osób, więc spokojnie możecie, jeżeli ktoś teraz się nie zmieści, to wejdzie na spokojnie do następnego, bo on zaraz odjedzie. Już sobie. Przejazd jest darmowy, nie trzeba kupować biletów. Dziś przejazd linią tramwajową numer 4 jest darmowy. I teraz tak, moi drodzy.
Córka tu mieszka na Wachowskiego i przyjechałem zobaczyć, przejechać się.
Będzie przydatna do pracy. Mieszkam tu, a pracuję niedaleko dworca.
Będzie dobrze, no moim zdaniem, że dobra inwestycja, nie?
Ja tu bliziutko mieszkam, bardzo jestem zadowolona. Czekałam z utęsknieniem, bo ekologiczny, cichy.
Tłoczno. <laughs> Na pewno będzie lepiej, jak będą te tramwaje. Będzie krócej do pracy dojechać.
Łatwiejszy dostęp na centrum będzie na pewno. Szybciej.
I na Stomil, na mecze Stomilu też łatwiejszy dostęp, to też fajnie.
W trakcie realizacji było bardzo wiele różnych, bardzo krytycznych głosów. Były różne emocje, ja to rozumiem.
Na samym początku, ale nie wiem, czy wejdzie. Nie wysiądę, bo to pierwszy tramwaj jest. No nie, historia ważniejsza jest.
Jakiego koloru są olsztyńskie tramwaje? Srebrno-zielone czy biało-niebieskie?
Proszę tutaj wrzucać zdjęcia na media społecznościowe, żebyśmy mogli podjeżdżać. I uwaga, odjazd pierwszego tramwaju, zaraz odjedzie drugi.
Tramwajowa czwórka jest w sobotę gwiazdą. Dokładnie 30 grudnia 2023 roku o godzinie 11:15 wyjechała pierwszy raz z pasażerami. Ruszyła z pętli na Pieczewie w stronę krańcówki na węźle przesiadkowym przy dworcu głównym PKP. To jest szczególny kurs, bo pasażerowie mogą posłuchać opowieści o historii komunikacji szynowej w Olsztynie, którą przygotował Marian Jurak, szef PTTK w Olsztynie. Chwilę później ruszyła kolejna czwórka z Marcinem Bobińskim, autorem bloga olsztyńskietramwaje.pl na pokładzie, który również opowiadał o tramwajach na przestrzeni lat. O wesołą atmosferę zadbali młodzi muzycy z Olsztyńskiego Pałacu Młodzieży.
Chyba jest większe niż nasze.
Dziś świętowaliśmy otwarcie linii tramwajowej numer 4, a za 2 dni, to jest 1 stycznia 2024 roku, do sieci tramwajowej w Olsztynie dołączy kolejna linia numer 5. Widzimy, że Olsztyn wybrał tramwaje jako przyszłość komunikacji w mieście.
Radio Sowo Oddział Olsztyn.